Like,
Proszę uważaj, Zuzia, kochanie. Świetnie sobie radzisz, świetnie.
you better be like a duck, like this. Like this. Like a circle. Yeah, you're doing it.
Bardzo dobrze. O, o, do góry, do góry ją.
Like,
Nie, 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 nie pij wody.
Zuzia, you better like do this.
Nie pij wody, Zuzia, nie pij wody, nie wolno wody.
Look, you better um like kick the water and do it like circles. Then you
Nie pij wody, Zuzia.
Nie pij woda.
Widzisz, Zuzia? Uważaj, bo się zanurzasz mocno. Uważaj.
But you can't go over here because it's very um it's very high for you.
Musisz być bardzo uważna.
If you be like this high, you can go over here.
Głęboko.
But if you be this high, go over there, step over there, like watch, you might drown.
Super, Zuzik, super, świetnie.
If it will be like this little, it'll be okay.
Bardzo ładnie.
Tata! Tata, if it will be this little, be well, is it gonna be okay? If it will be this little?
Super, Zuzia, świetnie. Bardzo ładnie.
You're doing it almost. Swim.
Świetnie, dziewczyny. Bardzo ładnie sobie pomagacie. I love you guys.
Can't do it by yourself.